Jest temat, nie?
No, to jest wiedza o Oni w sejmiku musi posiąść wiedzę.
Poinformujcie Ula.
Żaden nie macie.
Można, można napisać fajny projekt, nie?
No dobra.
Życie jest życie.
Nie, można napisać projekt.
No ja wiem, jak jest.
No ale-
Ja wiem, że życie jest obok, nie?
A jak mamy to być zapisane, to
Może ktoś wie, jak ten projekt napisać, nie?
No dobra, informacją.
Wiedzą, nie?
Tak.
Teraz dalsze. Y, oczekujemy zaangażowania.
Ale co?
Zaangażowania w pracę.
Poczekajcie, skoro jest wiedza, informacja, czy, czy w ciągu logicznym nie będzie doświadczenie?
No też, to było, było.
Było doświadczenie.
Informacją i żeśmy chcieli doświadczenie.
I doświadczeniem, dobra?
Tak,
I doświadczeniem.
I, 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 i w związku z tym może
Jak jadą
Ja przede wszystkim y, jestem zwolennikiem pewnej specjalizacji pewnych działań. Czyli jak się jedna moja organizacja zajmuje się narządem ruchu, to niech już zacznie wypracowywać, szukać pokrewne te i, tymi i wypracować konkretną rzecz. A bywa tak, że czasami no, zatraca się to swoją misję w tym sejmiku. Czyli łączymy się wtedy w sprawie, co nie znaczy, że to jest złe, ale wydaje mi się, że wtedy w działaniach nie jesteśmy tak bardzo skuteczni. Jest oto problem, dany problem dotyczy no, jakiejś społeczności niepełnosprawnej i wszyscy się w to wrzucamy, prawda? Wszyscy. To tak jest, nie było. Ale widziałbym wtedy, żeby to była współpraca już taka wyprofilowana, żeby organizacje, które tym się zajmują, no, mają najlepszą wiedzę i to ciągnęło. Przychodzi, ta pora jest bliżej kolacji, to wiecie. To
Ja wiem.
Na Niwie ty, no.
Masy.
Na polu.
Eee, prawie czterysta. trzysta dziewięćdziesiąt.
To jest tak, bo to są trzy tysiące organizacji w ogóle jest.
Statystycznie minus dwadzieścia pięć procent nie, nie działających.
Nie, trzy tysiące działa. Tak się marszałek, jak kiedyś go słyszałem, mówił, to mówił, że jest trzy tysiące organizacji pozarządowych działających w sporcie, oczywiście to są wszystko, kultura, sport.
O S P.
O S P też siedzi, a jest ich sześćset przecież, no.
A no jeżeli liczysz w ten sposób, że
Nie, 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 ja ja tylko poruszam statystycznie.
No bo tak jest. Związek zawodowy też jest organizacją pozarządową.
Tak. No.
Działkowcy też są.
Więc tego jest Jeżeli około czterysta jest na, związanych w trybikach osób niepełnosprawnych.
Działkowcy też. Jak najbardziej.
Tak, licząc na sztuki, no to tak jak jest około cztery tysiące w ogóle organizacji, to czterysta jest działających na rzecz osób niepełnosprawnych, czyli dziesięć procent.
Aha, Tak.
I a w sejmiku zrzeszonych jest trzydzieści osiem, czyli też dziesięć procent z tego.
Tak, dziesięć procent.
dziesięć procent z tego. Czy można uznać, że to są jak gdyby najbardziej reprezentatywne, e, czy też największe, najbardziej sprawne?
No tak, uznajemy, że, że większość największych jest w sejmiku.
Chyba tak. Tak można uznać, tak? Tak. Tak, tak, tak. Czy są jakieś, czy są jakieś w ogóle takie bardzo znane wam podmioty, stowarzyszenia, o których wiecie, że są cholernie prężne, mocne, tam umocowane lokalnie i tak dalej, o których można byłoby, nie wiem, nie zabiegać, niekoniecznie zabiegać, ale które być może zasilą sejmik? Ja, ja nie mam wiedzy, ja się od razu przyznaję. Dlatego